Dzień dobry. Bardzo się wszyscy cieszymy, że jest taki przełom w leczeniu mukowiscydozy, że pojawiły się na świecie leki już działające przyczynowo, modulatory. I no, mamy nadzieję, że też dotrą tutaj do nas, do Polski. Natomiast musimy pamiętać, że na sukces leczenia mukowiscydozy, długość, jakość życia chorego z tą chorobą składa się bardzo wiele elementów. Przede wszystkim jest to wczesne rozpoznanie, to na szczęście już mamy z przesiewem noworodkowym w Polsce. Następnie odpowiednie leczenie w takim dobrze zorganizowanym ośrodku z zespołem wielodyscyplinarnym, ponieważ no, każdy chory, jego opiekunowie, rodzice wiedzą, jak ważne elementy wszystkie tego leczenia są, od stanu odżywienia, którym już radzimy sobie dzięki wczesnym rozpoznaniom i niedopuszczaniu do niedożywienia, następnie działaniu takim profilaktycznym, stałym, jeśli chodzi o drogi oddechowe w postaci dobrej, nowoczesnej fizjoterapii prowadzonej przez doświadczonego fizjoterapeutę. No, żeby się potem jeszcze chciało chcieć, to dobrze, jak jest psycholog, który to wszystko wspomaga, spina, żeby była ta dobra energia do prowadzenia tej terapii. No i taka infrastruktura ośrodka no, powinna decydować z chorym, z opiekunami nad intensyfikacją tego leczenia i jego składem. No i na topie tego wszystkiego pojawiają się nam leki przyczynowe, oczywiście na które wszyscy mamy ochotę, na które wszyscy czekamy i mamy nadzieję, że jeszcze nam poprawią wyniki leczenia. Natomiast póki co w Polsce wnioski zostały złożone o dwa leki, o orkambi i kalydeco, i trwają negocjacje firmy z naszymi władzami. Natomiast no, lek, który budzi wielkie nadzieje i o który wiele osób pyta i chorych opiekunów, czyli ostatnio zarejestrowany przez FDA trikafta, nie jest jeszcze zarejestrowany w Europie przez taki odpowiednik FDA zwany EMEA, czyli Europejska Agencja, która musi ten lek najpierw zarejestrować, dopóki dopiero wtedy firmy mogą złożyć rzeczywiście aplikację do odpowiednich agencji w danych krajach. Więc póki co tak wyglądamy, jeśli dostępność chodzi w naszym kraju.
Trwają rozmowy, leki jeszcze nie są refundowane i mamy nadzieję, że w jakimś programie się jakiś dostęp nam do tego pojawi, po to, żebyśmy mieli ten pełny panel możliwości leczenia. Myślę, że taka ważna uwaga dla wszystkich chorych, dla ich rodziców, opiekunów jest taka, że z jednej strony się bardzo cieszymy na te wszystkie raporty i świadectwa chorych, jak dobrze działają nowe leki. Natomiast musimy pamiętać, że wszystkie badania, które do tej pory były kontrolowane, prowadzone z nowymi lekami, modulatorami, były prowadzone przy pełnym leczeniu, czyli były wszystkie leki, wszystkie procedury fizjoterapeutyczne, żywieniowe stosowane podczas stosowania nowego leku. Jak wiadomo, część chorych raportuje, że może zmniejszać inne leki, które przyjmuje, natomiast pamiętajmy, to nie było jeszcze w kontrolowanych badaniach, te reakcje mogą być bardzo indywidualne i żeby rzeczywiście wszystkie efekty uzyskać z nowych terapii, to na pewno na początku nie można rezygnować z tej takiej terapii podtrzymującej, objawowej, do której jesteśmy przyzwyczajeni. Jak to się wszystko dalej potoczy, cały czas pokaże. My też tutaj uczestniczymy w części rozmów, przybliżamy, jak działają te leki, bierzemy udział w rozmowach i debatach i miejmy nadzieję, że również u nas w Polsce dojdzie do jakiegoś do konsensusu, że będziemy mieli dostępne, aktualne i nowoczesne leczenie w mukowiscydozie. Natomiast musimy pamiętać, że jeszcze na razie są to leki po prostu modulatory. To nie jest tabletka, która całkowicie zakończy i wyleczy chorobę trwale. I musimy pamiętać o tym, że to leczenie musi być kompleksowe, prowadzone w dobrze zorganizowanym centrum mukowiscydozy i wtedy możemy liczyć na takie wyniki, jakie mają najlepsi. Ciągle na czele światowym jest Kanada, która dzięki bardzo dobrze zorganizowanemu systemowi centrów mukowiscydozy, zespołowi złożonemu z wielu specjalistów, oprócz lekarza, fizjoterapeutów, dietetyka, psychologa i tutaj wszystkich wspomagających specjalistów, konsultantów, zdołała dojść rzeczywiście do pięknej średniej przeżywalności. Ja ostatnio miałam taką międzynarodową dyskusję na temat tego, jakie są rokowania u chorych. Chodziło o to, czy są różnice między chłopcami i dziewczętami w ciężkości choroby. My już w tej chwili takiej różnicy nie widzimy, która kiedyś się zaznaczała w związku z odchudzaniem dziewczynek, teraz troszeczkę się to poprawiło. Natomiast wypowiedź z Kanady była taka, o tak, rzeczywiście widzimy różnicę tej przeżywalności, ale to jest dopiero w grupie 70-latków, bo tak jak w normalnej populacji kobiety żyją dłużej. Słuchajcie, po takiej wypowiedzi nie pozostaje nic innego, jak wszystkim nam życzyć, żebyśmy się tak rzeczywiście bliżej przyjrzeli, dlaczego Kanada uzyskała już wiek 70, w której ma dużą grupę pacjentów. Rzeczywiście zrobiła to dzięki świetnie zorganizowanemu systemowi, dobrym centrom mukowiscydozy, świetnie wyszkolonej kadrze w tych centrach, takiemu wielodyscyplinarnemu leczeniu, dostępnych lekach, no najpierw tych objawowych, które są do tego potrzebne, a no teraz oczywiście wchodzą modulatory, więc myślę, że w Kanadzie już ta geriatria z mukowiscydozą się za chwilę zacznie, czego wszystkim nam, pacjentom, ich rodzinom i tutaj zespołom opiekującym się życzę. Dziękuję bardzo.